Cześć, witam Cię z mojej kuchni. W tym odcinku pokażę Ci, jak zrobić dwa przepisy na letnie przekąski. Jakie przekąski? Dokładnie takie piękne. To jest wersja białkowa, wersja bez białka. Dwa pyszne desery, które możesz zjeść Ty, Twoje dzieci i tak naprawdę wszyscy. Smakują nieziemsko, wyglądają ciekawie, potrzebujesz tylko kilku składników i e, trochę czasu na to, żeby je przygotować. Zapraszam do przepisu. Do miski wkładamy gęsty jogurt. Ja użyłam firmy Maluta, który bardzo lubię. Jest on bez laktozy. Dokładamy masło orzechowe. U mnie jest to masło orzechowe e, z, przeważnie z migdałów. Następnie dodajemy odrobinę miodu. Dorzucamy czekoladowe kropelki i wszystko mieszamy. Teraz dodajemy miarkę odżywki białkowej. U mnie jest to marki Primabiotic. Dorzucamy i znowu mieszamy. Zarówno miód, jak i odżywka białkowa u mnie są o smaku malinowym. Przygotuj szpatułki i papier do pieczenia. Na papier do pieczenia wykładam łyżką e, takie dwie mocne łyżki i wkładam w nie szpatułki. Pamiętaj, żeby wsadzić dosyć głęboko, zarówno z góry, jak i z dołu szpatułka musi być przykryta naszą masą. Wkładamy wszystko do zamrażarki na około godzinę i czekamy, aż się ściśnie. W tym czasie robimy przepis numer dwa. Kroimy jabłuszko w plastry, dosyć grube, tak żeby można było włożyć szpatułkę w bok takiego plasterka. Robimy leciutką dziurkę w jabłku z boku. Pamiętaj, żeby nie była za szeroka, bo będziemy w nią wkładać szpatułkę, nasz patyczek.
I tutaj właśnie wkładamy teraz patyczek, mocujemy tak, żeby nie wypadał. Ma się w miarę mocno trzymać. Mamy już nasze lizaki. Teraz rozpuszczamy czekoladę. U ma-, u mnie jest to gorzka czekolada. Dosyć gęsta. Oczywiście możesz użyć polewy, to już zależy od Ciebie. Teraz obtaczamy nasze jabłuszkowe lizaki w gorzkiej czekoladzie. Dobrze jest mieć taką miskę głęboką i szeroką, tak żeby spokojnie można było tą szpatułkę włożyć. Ja sobie tutaj pomogę palcem, Ty możesz sobie, e, mocniej tutaj pomóc właśnie, jeżeli byś miała po prostu większą i szerszą miseczkę. Można też zanurzyć po prostu nasze jabłuszko w garnuszku z rozpuszczoną czekoladą. To już zostawiam Tobie. Nasze lizaki układamy na papierze do pieczenia. Teraz będziemy przygotowywać posypkę. U mnie będą to plastry kokosa. Kroimy je drobniutko. Kokos jest suszony i możemy teraz je, e, wrzucić na nasze lizaczki. Ozdabiamy lizaki. Dodajemy sobie jeszcze suszone, liofilizowane truskaweczki. One są bardziej chrupiące niż takie suszone, dlatego ja polecam liofilizowane, e, nasze owocki. Tutaj właśnie są truskaweczki, można dać też malinki. To też jest kwestią już gustu i smaków. Posypujemy nimi nasze lizaki. Już nabierają kolorów. A teraz dorzucimy zdrowe tłuszcze, czyli orzechy włoskie. Też drobno je siekam i następnie powolutku posypujemy nimi lizaczki. Tak, żeby były różne smaki i zdrowe lizaki są już gotowe. Super przekąska na lato, dla gości, dla dzieci. Zabieramy się za wyciąganie naszych lodowych lizaków z zamrażarki. Mamy rozpuszczoną czekoladę. Maczamy nasze lodowe lizaki w czekoladzie. Staraj się, żeby cały lizak był pokryty, jeżeli się uda. Oczywiście możesz sobie zrobić połowę pokrytą, połowę nie, to już też jest kwestia Twojej inwencji twórczej. I nasze lizaki białkowe są gotowe. Smakują nieziemsko. Świetne orzeźwienie na letnie, upalne dni.
To by było na tyle. Mam nadzieję, że to nagranie Ci się spodobało i spróbujesz zrobić te dwie przekąski. Daj mi znać w komentarzu, jakie przepisy Cię najbardziej interesują, z czym masz problem, jeżeli chodzi o trzymanie diety i zdrowe odżywianie. Pozdrawiam, Marta.